Siema, piszecie w komentarzach, że dlaczego robimy na piachu, przecież nam mrówki wszystko wyniosą. Już wam tłumaczę, dlaczego robimy na piachu. Znaczy nie robimy na piachu, robimy na podsypce cementowej. To jest mała różnica. A dlaczego na podsypce, a nie na grysie? Z jednego powodu, ponieważ robimy na północy Polski, czyli na Podlasiu dokładnie. I u nas nie ma takiej dostępności grysu, a jak już jest ten grys, to jest po prostu zajebiście drogi i nikt na nim nie robi. Wszystkie zlecenia, które robimy, robimy na podsypkach cementowych. Czy to robimy dla miasta, czy robimy na drogach, to i tak wszystko jest robione nawet według projektu na podsypce cementowo-piaskowej, ponieważ grys jest bardzo drogi, no i finalnie nie opłacałoby się robić, albo inaczej, nie byłoby klienta na to, gdyby ktoś musiał zapłacić takie pieniądze za grys. Także proste wytłumaczenie, dlaczego tak to wygląda, a nie inaczej. Że pozdro. I a tak w ogóle to mam dogadane z mrówkami, że u nas nie wynoszą.